Gino Lettieri krytykowany był jeszcze przed rozpoczęciem pracy w Koronie Kielce. Tymczasem w półtora roku zapracował na miano jednego z najlepszych szkoleniowców w lidze. Zapraszam na program w Polu K. To jest Studio Sport.pl, kolejny odcinek ekstraklasowego programu w Polu K. Wita się z Wami Konrad Ferszter, a moim dzisiejszym gościem Mateusz Januszewski z Ekstrastats.pl.
Cześć.
Porozmawiamy sobie dzisiaj przede wszystkim o Gino Lettierim i Koronie Kielce, ale na początek zobaczmy, jak wygląda zestaw par 17. kolejki Lotto Ekstraklasy. Uwagę przykuwają przede wszystkim trzy mecze. To, co będzie się działo w Krakowie, gdzie Cracovia zagra z Lechem Poznań, czyli debiut Adama Nawałki. Ciekawie będzie też w Warszawie, gdzie druga Legia podejmie czwartą w tabeli Koronę Kielce. No i ciekawie będzie też w poniedziałek w Gliwicach, gdzie Piast podejmie Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin, która wygrała 4 mecze z rzędu i wygrała także 6 meczów w ostatnich 7 kolejkach.
Tak, zdecydowanie te trzy mecze w tej kolejce na pewno będą najciekawsze, chociaż nie skreślałbym pod względem takiego efektowności gry tego spotkania w Białymstoku dzisiaj, czyli Jagiellonia z Arką, bo Arka po meczu z krakowską Wisłą na pewno będzie chciała potwierdzić, że to nie był jednorazowy wypadek, w którym ponad 30 strzałów oddała, strzeliła 4 gole i tak naprawdę zbombardowała trochę Wisłę.
No zwłaszcza Jagiellonia, czyli rywal, który teoretycznie chyba lepiej gra na wyjazdach niż na własnym stadionie.
Teoretycznie tak, ale po tej pierwszej wyjazdowej porażce w Gdańsku w ostatniej serii spotkań trudno orzec, jak ta drużyna tak naprawdę zareaguje na tę porażkę. Według niektórych zawodników Jagiellonii ta porażka nie była zasłużona, ale tak trochę się gra z Lechią, to znaczy bardzo pragmatyczną od czasów zatrudnienia Piotra Stokowca, gdzie wielu zespołom wydawało się, że oni na ten co najmniej punkt zasłużyli, a później kończy się jednak zwycięstwem Lechii.
Przechodzimy do konkretu. Korona Kielce, Gino Lettieri, czyli klub i trener, którzy skazywani byli na porażkę już na początku poprzedniego sezonu, kiedy Gino Lettieri przejmował Koronę Kielce po Macieju Bartoszku. Macieju Bartoszku, który zostawił drużynę na 5. miejscu w tabeli w sezonie 2016-17, otrzymał nagrodę dla najlepszego trenera ligi, a tymczasem został zwolniony z pracy. W jego miejsce przychodzi anonimowy, tutaj poprawiałeś mnie wielokrotnie, Włoch, urodzony w Szwajcarii z niemieckim paszportem, który całą karierę trenerską spędził w Niemczech. I ostatnia przygoda FSV Frankfurt, 0,46 punktu na mecz, tak średnio punktowała jego drużyna, spadek z trzeciej do czwartej ligi, wcześniej spadki z Duisburgiem, Arminią, także wydawało się, że Korona nie ma absolutnie szans na sukces, a tymczasem jest inaczej.
Tak, zdecydowanie i to też pokazuje, ile tak naprawdę znaczy półtora roku w piłce, bo w czerwcu 2017 roku, kiedy Gino Lettieri został trenerem Korony Kielce, Korona po raz kolejny miała być pierwszym takim głównym kandydatem do spadku. Afera klapkowa, jakby przypominanie całego bilansu ostatnich meczów trenera Lettieriego w Niemczech. To wszystko wskazywało na to, że Korona nie ma w ogóle szans, tak? A tu się okazuje, że dyscypliną, taką twardą, twardą ręką, ale też po prostu warsztatem, Lettieri po raz kolejny, znowu tracąc swoich kluczowych zawodników, kolejny raz pokazuje, że jest bardzo dobrym trenerem i z tej Korony wyciąga co najmniej maksimum, a można powiedzieć, że nawet dużo więcej niż ten zespół pojedynczo na niego stać.
No właśnie, wspomniałeś o aferze klapkowej, tutaj przypomnijmy, Miguel Palanca pożegnał się, czyli jeden z kluczowych piłkarzy Korony, o ile nie najważniejszy w sezonie 16-17, pożegnał się z drużyną po tym, jak na śniadaniu, o ile dobrze pamiętam, zszedł w klapkach i to też wtedy, no właśnie, a to też mówiło się o tym, że Gino Lettieri zaczyna falstart w roli trenera Korony, bo w cudzysłowie odpala najważniejszego piłkarza i ta taka żelazna, niemiecka, twarda ręka miała piłkarzom Korony nie pasować.
Nie po raz pierwszy. Zdecydowanie to na pewno miała nie pasować. Tutaj od razu pojawiały się głosy, że piłkarze pewnie nie zaakceptują, że szatnia nie kupi trenera Lettieriego, a on trochę cytując, kiedyś Marek Papszun, trener Rakowa, powiedział, że on musiał na początku wyrzucić z koszyka zgniłe jabłka i trochę też tak zrobił Gino Lettieri. Pozbył się, mówiąc kolokwialnie, zawodników, którzy nie pasowali do jego koncepcji, którzy nie akceptowali jego zasad prowadzenia drużyny. I to odpaliło, tak jakby kapitan Korony Bartosz Rymaniak mówił, że oni łapali się za głowę, na przykład słysząc na samym starcie przygotowań do nowego sezonu z Lettierim, że będą przygotowywani do gry w kilku systemach taktycznych, trzech, czterech, nawet pięciu. Nikt pewnie z nich nie pomyślałby, że oni będą się dobrze czuli zmieniając nawet w trakcie gry ustawienie. Także to wiele mówi o tym, że szatnia jednak zaakceptowała warunki Gino Lettieriego, ale mówi się też, że trochę za kulisami, że Gino Lettieri jednak troszeczkę się też dostosował do zawodników. Może nie odpuścił, ale pokazał też czasem im ludzką twarz i to też pewnie zaważyło o tym.
Więcej o ustawieniu taktycznym i tych zmianach w Koronie Kielce przeczytacie w tekście na sport.pl, gdzie Mateusz szerzej opisał te zmiany. Zobaczmy sobie, jakie wyniki daje praca Gino Lettieriego w Koronie Kielce. Poprzedni sezon zakończony na 8. miejscu, to był wielki sukces, awans do czołowej ósemki ligi, a w tym sezonie jest jeszcze lepiej. 28 punktów w 16 meczach. Korona traci tylko punkt do Legii, ma tyle samo punktów co trzecia Jagiellonia, 3 zwycięstwa z rzędu. No i teraz mecz w Warszawie, gdzie Koronie w ostatnich latach grało się całkiem przyzwoicie.
To tak, to na pewno, ale patrząc na to, jak gra i Legia, jak gra Korona, nie sądzę, żebyśmy się spodziewali, znaczy żebyśmy oczekiwali takiego spotkania obfitującego w wiele, wiele goli, bo trzeba przyznać, że ta Korona, choć gra ofensywno, nie jest ofensywnie nastawionym zespołem, to jednak bardzo dużo czasu trener Lettieri od początku tak naprawdę pracował nad defensywą, co jest troszeczkę podobne do tego, co Ricardo Sá Pinto od początku wprowadza w Legii, czyli najpierw jednak najważniejsze jest, żeby tego gola nie stracić, a potem dopiero brać się za strzelanie.
Jak już jesteśmy zarówno przy ofensywie, jak i defensywie, zobaczmy tablicę ze statystykami ofensywnymi Korony. No i co rzuca się w oczy? Przede wszystkim to, że Korona, czyli drużyna, która była skazywana na pożarcie w tym sezonie, bo to za chwilę sobie powiemy, to okienko transferowe było bardzo trudne w Kielcach. Korona w każdej kluczowej statystyce zajmuje miejsce na podium, tylko posiadanie 52% to jest piąte miejsce w lidze, ale umówmy się, to statystyka najmniej ważna, drugie miejsce w strzałach, pierwsze miejsce w atakach, pojedynki w ataku też największy procent zwycięstw. Korona to jest dla Ciebie zaskoczenie, czy jednak można było się tego mimo wszystko spodziewać?
No, nie sądzę i nie kojarzę osoby, która powie, że się spodziewała, że w kolejnym sezonie Korona będzie grała bardzo podobną piłkę, że Gino Lettieri z tak naprawdę zawodników, którzy w poprzednich rozgrywkach nie byli podstawowymi zawodnikami, bo też trzeba wspomnieć o tym, że przed tym sezonem Korona straciła co najmniej trzech takich kluczowych zawodników, w tym bramkarza.
Czyli Goran Cwijanowicz, bramkarz Zlatan Alomerović, Nabil Ankur, do tego Dejmek, Kaczarawa i Kiełb.
Tak, i Kiełb Nie sądzę, żeby byłby aż tak podstawowym zawodnikiem, ale czy Kaczarawa, czy Cwijanowicz, to są strzelcy bardzo wielu goli dla Korony w poprzednich rozgrywkach, plus podstawowy bramkarz, więc nie sądzę, żeby ktokolwiek nie był zaskoczony tym, że Korona znowu jest w czubie tabeli i znowu potwierdza swoją grą, że na miejsce, w którym się znajduje, po prostu zasługuje.
Zobaczmy sobie, jak Korona Kielce zdobywa bramki w tym sezonie i tutaj mały paradoks, chociaż pewnie Mateusz się za chwilę ze mną nie zgodzi. Średnia odległość, z której Korona strzela gole, to 10,5 metra. Jest to druga pod tym względem odległość w lidze długości. Średni czas trwania akcji tutaj z drugiej strony 21,6 sekundy, to jest trzecie miejsce w lidze, średnia liczba podań 6,8 sekundy. Na czym polega paradoks? Na tym, że jeżeli ktoś buduje akcję przez 21 sekund w polskiej lidze, to raczej moglibyśmy się spodziewać, że ta odległość będzie mniejsza, a tymczasem 10,5 metra to jest, no nie są to wjazdy z piłką do bramki.
Ale to też jest jakaś tam cecha charakterystyczna zespołu Gino Lettieriego, ponieważ oni, też widzieliśmy już na planszy wcześniej, że oni tych strzałów oddają bardzo dużo, więc tutaj nie ma popularnej tiki-taki, w której trzeba wymienić 5 podań w polu karnym i dopiero z 4 czy 5 metra strzał na bramkę rywali oddać, tylko chodzi o to, żeby finalizować ataki jednak uderzeniem na bramkę, więc tu też można powiedzieć, że Korona bardzo często jakby wymienia podania w akcji bramkowej, ale to też się bierze z tego, że ten atak pozycyjny Kielczan jest dobrze przygotowany. Oczywiście też z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że Korona jest w czołówce ligowej, jeśli chodzi o jakby odległość od bramki rywali w przypadku odzyskanych piłek, co też mówi o tym, że ten pressing bardzo często jest nastawiony na odbiór już na połowie rywala. Korona ma momenty, szczególnie w końcówkach spotkań, kiedy już prowadzi i broni wyniku. Faktycznie wtedy broni się na tym 16-18 metrze od własnej bramki, ale w trakcie spotkań normalnie, że tak powiem, jest dosyć agresywna, dużo bliżej bramki rywala.
Zobaczmy sobie też, jak Korona wygląda w defensywie. To właśnie tutaj o czym powiedział Mateusz, a o czym też pisał Michał Zachodny na portalu Łączy Nas Piłka, zadając 5 pytań przed 17. kolejką Ekstraklasy. Michał tam pytał, dlaczego Korona jest, i jednocześnie odpowiadał, dlaczego Korona jest tak niewygodnym przeciwnikiem dla reszty ligowych drużyn. Ano przede wszystkim dlatego, jeśli spojrzymy na pojedynki. Pojedynki na ziemi 53% wygranych, To jest pierwsze miejsce w lidze, pojedynki główkowe trzecie miejsce, 53%, także próby odbioru aż 38 na mecz, to jest drugie miejsce w lidze, no i skuteczność odbioru 61%, także przechwyty 54, drugie miejsce, no to jest drużyna grająca przede wszystkim agresywnie w obronie, ale też skutecznie, to zwraca uwagę.
To na pewno zwraca uwagę i to jest taki kolejna cecha charakterystyczna zespołu Lettieriego, która się powtarza w kolejnym sezonie, bo jeżeli spojrzymy na podobne liczby z sezonu 17-18, to one bardzo często będą podobne, jeśli chodzi o miejsce na tle całej stawki ligowej, gdzie Korona była w czołówce właśnie i w wielu ofensywnych statystykach, i w defensywnych właśnie jeśli chodzi o pojedynki, pojedynki na ziemi, czy te jakby odległość od bramki rywala w przypadku odzyskanych piłek, więc tu też trzeba pamiętać, że to jest jednak znowu taki duży plus trenera Lettieriego, który tę Koronę na swój sposób modyfikuje i modyfikuje niezależnie tak naprawdę od zawodników, jakich ma.
Statystyki Korony, te ofensywne, ale przede wszystkim też te defensywne oraz to, jak w ostatnich kolejkach gra Legia, czyli faluje. Raz piękny mecz, piękna połowa z Wisłą, piękna połowa z Górnikiem Zabrze, czy ostatnie słabsze mecze z Pogonią i Zagłębiem Lubin wskazują na to, że w Warszawie kolejny trudny test dla drużyny Ricardo Sá Pinto i wcale nie jest powiedziane, że dla mistrzów Polski ten mecz będzie może nie tyle co spacerkiem, ale spokojnie do wygrania, będzie raczej wręcz odwrotnie.
Na pewno będzie to ciężki mecz dla Legii. Wydaje mi się, że też z tego powodu, że wiele tych cech, o których mówiliśmy, jeśli chodzi o Koronę, jest tożsama z celami Ricardo Sá Pinto, który chce, żeby Legia troszeczkę też tę Koronę przypominała. I trzeba pamiętać o tym, że Gino Lettieri pracuje długo z Koroną. Dużo dłużej niż Sá Pinto w Legii. Więc ten zespół jest dużo bardziej już jakby ustawiony przez niego, a trener warszawskiego zespołu tak naprawdę dopiero nad tym pracuje i nie miał za bardzo czasu na to, żeby faktycznie ten zespół grał, jak on sobie zażyczy. Więc oba zespoły są trochę na innym etapie tej ewolucji piłkarskiego zespołu. I tutaj będzie tak naprawdę kluczowa odpowiedź na pytanie, jak Legia zneutralizuje ofensywne zapędy Korony, szczególnie w tym przejściu z obrony do ataku, bo z tym też Legia ma problemy.
Chociaż powiedzmy, że defensywne liczby, szczególnie utracone bramki za czasów Sapinto, na pewno są dużo lepsze niż na początku sezonu.
Zobaczymy, jak statystyk ligowy zna się na polskiej lidze. Mateusz, gdybyś miał <laughs> wytypować wynik, to będzie to.
To będzie to 1-1. Chociaż nie zdziwię się też 0-0-0, ale powiedzmy, że 1-1, ale też nie zdziwię się, jak Korona wygra.
Ale to nie ma, zdziwię się. 1-1.
Chociaż dalej trzeba przyznać, że Legia jest faworytem, tak? Bo na tle ligi no nie ma meczu, w którym chyba że jest w takim głębokim kryzysie jak na początku sezonu teraz, ale normalnie, w normalnych okolicznościach Legia zawsze jest faworytem, no ale trochę asekuruje się, bo jednak to jest ekstraklasa i bardzo, bardzo ta liga jest nieprzewidywalna, ale zostajmy przy tym 1-1.
Już się asekurujesz się już bardzo. Czyli będzie 1-1. Mecz Legii z Koroną Kielce w sobotę o godzinie 20:30. 17. kolejka rozpoczyna się już dzisiaj o godzinie 18:00. My widzimy się w przyszły piątek równo o godzinie 12:00. Za dzisiejszy odcinek dziękuję Konrad Ferszter. Moim gościem był Mateusz Januszewski z Extrastats. Dziękujemy. Do zobaczenia.